Ej, cieszcie się. Cieszcie się swoją seksualnością.
Tak, niech człowiek się cieszy z tego, że wiele lat żyje, niech pomni na dni ciemności, bo będzie ich wiele, ale wszystko, co ma nastąpić, jest ulotne, ale się trzeba cieszyć. Ciesz się, młodzieńczy, swojej młodości.
Siejemy, pomnażamy, jednoczymy. Fundacja Służąc Życiu.
Taki temat mam, który jest odwiecznym problemem, mam wrażenie. Taki temat, którego trochę kościoły unikają albo mówią w bardzo dziwny, wręcz średniowieczny sposób. Troszkę już o tym powiedzieliśmy wcześniej na jednym z podcastów. Odnośnie ciała, seksualności, odnośnie tego, że w Starym Testamencie, nie w Starym Testamencie, tylko w średniowieczu było takie sacrum profanum, że to jest święta, ciało to w ogóle ubiczować, zniszczyć, nosić jakieś, nie wiem, pejcze, no sobie nie wiadomo co. Więc pytanie, czy seksualność jest grzechem?
Nie?
Bardzo dobrze. I to są krótkie podcasty. W ten sposób można wszystko. Pyk, mamy z głowy, zapraszamy.
Tak, i ciało też nie jest grzechem, tak?
Trzeba się modlić.
Bo Pan Bóg tchnął w ciało człowieka, które stworzył, tchnął w swoje życie. I w mentalności hebrajskiej myślenie o człowieku jest myśleniem holistycznym. Nie ma tej nomenklatury greckiej, że jest ciało, dusza i duch, czyli podzielmy i określmy, które są godne, które nie, które można afirmować, które należy potępiać. Nie ma czegoś takiego. Jest człowiek. Bez ciała nie jesteś człowiekiem. Zatem w ciele, w którym działa Boże życie, uwidaczniasz się ty jako ty i co więcej, cała twoja jednostkowość, oryginalność właśnie tutaj się ukazuje.
No to czemu takie dziwne podejście było kiedyś i nadal pokutuje w kościele, w ludziach wierzących odnośnie seksualności? Że jest tak traktowane jak czyste zło albo jak temat tabu. Może to powinno być tak, że właśnie, że Kościół mógłby mówić o pewnych rzeczach, zachęcać do pewnych rzeczy, uczyć pewnych rzeczy, a nie tego tak unikać, bać się tego.
O właśnie, i to chyba ostatnie słowo jest tutaj bardzo istotne, bo kiedy człowiek zaczyna się czegoś bać, kiedy zaczynamy się bać seksualności, wtedy, kiedy ktoś nas postraszy, że ona może mieć jakieś takie reperkusje i że trzeba uważać. Nie powie nam, że wiesz co, to jest niesamowity prezent, jaki ci Pan Bóg dał do komunikowania się z Nim i z innymi, że przez seksualność jest komponentem naszego człowieczeństwa, który sprawia, że my budujemy bliskość na bardzo różnych poziomach, że jesteśmy w stanie różnymi językami zmysłów wyrażać drugiemu człowiekowi, wyrażać Bogu też bliskość. Stary Testament nie miał z tym w ogóle problemu. Kwestia pieśni nad pieśniami, która nam pokazuje poprzez obraz bardzo dynamicznej, ludzkiej miłości, jaki jest żar miłości Boga. Bo to nie jest ustawiany dramat, że Pan Bóg jest oblubieńcem, Izrael oblubienicą. Konfrontacja pieśni nad pieśniami z tekstami prorockimi absolutnie nie pozwala na takie utożsamienie. Zatem wydaje się, że clue jest właśnie ten jeden wyraz, że to jest żar tej miłości Jahwe. Cała pieśń nad pieśniami o żarze. I teraz ten żar jest opisany największą bliskością, jest opisany wszystkimi aspektami erotycznymi, jest opisany naturą piękną, otaczającą, rozwojową, smakiem, zapachem, wzrokiem, dotykiem. Jest tak rozpisany. Czyli okazuje się, że cała seksualność, która jest związana z naszym odbieraniem rzeczywistości i jakby uzewnętrznianiem siebie, ona jest super, bo ona jest bardzo, jakby zajmuje bardzo dużą część naszej komunikacji.
Wiesz, zastanawiam się, żeby to tak wybrzmiało może, czy gdzieś Biblia daje przestrzeń do takiego powiedzenia: ej, cieszcie się, cieszcie się swoją seksualnością.
Tak. Pierwsze, daje taką przestrzeń w myśleniu o rodzinie, w myśleniu o dzieciach, o relacjach, że dziecko jest największym bogactwem, największym szczęściem, największym błogosławieństwem. Dalej, że akt seksualny jest określony mianem czasownikiem jada, czyli dogłębne poznanie, czyli to nie jest seksualność sama, tylko jest dogłębne poznanie, jada, coś, co dzisiaj bardzo mocno akcentujemy, że nie ma prawdziwego spotkania dwojga ludzi seksualnego, jeżeli nie ma wzajemnego poznania się. Dalej mamy Koheleta, który nam mówi w całym swoim pseudo-pesymizmie, pseudo dlatego, że to nie jest absolutnie księga pesymistyczna, który nam mówi o tym, żeby cieszyć się życiem, cieszyć się bogactwem. Nic lepszego, by człowiek jadł, pił, pozwalał sobie zażywać szczęścia przy swej pracy, używać. Jakby Żyd nie będzie mówił bezpośrednio o seksualności, będzie mówił o relacjach i o używaniu, dlatego że dla niego seksualność jest elementem życia. Nie ma czegoś takiego jak seksualność odrębna od bycia człowiekiem. Ale Kohelet powie na przykład, że jak nie wiesz, którą drogą duch wstępuje w kości, które są w łonie brzemiennej, tak nie możesz poznać działania Boga, który sprawia wszystko. Rano siej swoje ziarno, do wieczora nie pozwól spocząć swej ręce.
Niech człowiek się cieszy z tego, że wiele lat żyje, niech pomni na dni ciemności, bo będzie ich wiele, ale wszystko, co ma nastąpić, jest ulotne, ale się trzeba cieszyć. Ciesz się, młodzieńczy, swojej młodości, chodź drogami swego serca i za tym, co oczy twe pociąga. Lecz wiedz, że na wszystko to rzuci światło Bóg. I nagle tak, cieszysz się wszystkim, a z drugiej strony masz świadomość, że no, rozum też ci Pan Bóg dał, prawda?
No tak, tak.
<laughs>
Zastanawiam się, wiesz, nad tymi tematami takimi związanymi też z taką seksualnością no nie wiem, to jest trudne rzeczy, no.
Mhm.
Nie wiem, to jest... Wiesz, nie chcę poruszać kwestii, które wcale Słowo Boże nie mówi wprost, a czasami chrześcijaństwo chce powiedzieć o tym wprost, albo zakazać, albo nie zakazać, albo zrobić, albo mówić o tym, albo krzyczeć o tym, bo to są trudne rzeczy.
To ja ci pomogę trochę. Mamy w Księdze Rodzaju w 3 rozdziale takie mocne wyakcentowanie w opisie tych konsekwencji po wpuszczeniu zła.
Poproszę.
Że w efekcie jest dysharmonia w relacjach międzyludzkich, która uwidacznia się także w przestrzeni bliskości seksualnej, gdzie mamy stwierdzenie tutaj w 3 rozdziale Księgi Rodzaju w wersecie 16, wielki trud brzemienności kobiety, ból rodzenia dzieci, ku mężowi twemu będziesz kierowała swe pragnienia, on zaś będzie panował nad tobą. I mamy złamanie harmonii wcześniejszej, właśnie w tej przestrzeni seksualności jest złamanie. Dalej, jak patrzymy na seksualność opisywaną w Biblii, to mamy na przykład Sodomę i Gomorę, gdzie jako wielkie przestępstwo jest opisywany grzech gwałtu homoseksualnego na przybyszach. Kolejny, gdzie mamy Księgę Sędziów, końcówkę, 19 rozdział i ten okrutny gwałt na kobiecie. Zatem nie ma zgody na przemoc, ale jest dlaczego nie ma zgody na przemoc? Bo jest holistyczne spojrzenie na człowieka, bo seksualność jest częścią ciebie, więc nikt nie może użyć twojej seksualności dla swoich potrzeb. Czyli nie tylko jest tak, że nie buduje się relacji tylko na poziomie seksualności, ale nikt nie może tego użyć. Co oznacza prostytucja, bo to jest kolejna rzecz. Myślenie o prostytucji sakralnej, czyli w przestrzeniach sanktuariów, jest związane z przekonaniem, że Wegetacja, rozwój w przyrodzie, w świecie, on jest jeden. Że człowiek jakby może w różny sposób, zarówno dbając o swoje pole przez irygację, to też niemożliwą prawie w Izraelu, czy dbając poprzez troskę o zwierzęta, o swoje trzody, o swoją trzodę, o swoje stada, może też, i to jest myślenie takich Kananejczyków jeszcze, może zapewniać sobie płodność, czyli rozwój przez używanie swojej seksualności jakby w przestrzeni, która jest przestrzenią Pana Boga. W myśleniu kananejskim, prawda? W przestrzeni bóstw, że współżycie w sanktuarium zapewnia, z kapłanką w sanktuarium zapewnia plony twojej ziemi na przykład. Ale to nam też pokazuje, że wiązane są ze sobą wszystkie elementy życia, że to jest jedna wielka całość. Nie mamy seksualności odklejonej. I ona nigdzie nie jest napiętnowana. Nawet nie ma, zobacz, jest poligamia, tak? Nie ma potępienia dla procederu prostytucji poza sanktuariami. Dlaczego? Bo życie, które jest przekazywane, jest tak bardzo cenne i wielkie. Więc jest potępienie gwałtu i przemocy, ale, czyli właśnie użytku przedmiotowego traktowania seksualności, ale nigdzie nie ma potępienia seksualności, bo ona jest elementem nas.
Wiesz, no jest to wykrzywione przez lata <clears throat> i nadal pokutuje to w świecie i Kościół za to obrywa, za takie podejście średniowieczne. I od razu tam pojawia się mnóstwo pytań, ale ja wiem, że ten podcast też nie ma za zadanie odpowiedzieć tego wszystkiego, tak jak Słowo Boże nie odpowiada na wszystko, jest o Bogu i ten podcast też jest o Bogu i o tym zachęca do tego, żeby po prostu usiąść i rozmawiać, no, bo pojawia się oczywiście tysiące pytań odnośnie jak uczyć na przykład dzieci seksualności bez lęku, bez wstydu, jak nie zawstydzać dziecka, kiedy poznaje swoje ciało, ale wydaje mi się, że Słowo Boże, no właśnie, tu trzeba też mądrości, no, i takiego naprawdę uczenia się na ten temat, no bo ten podcast nie odpowie wam, drodzy rodzice, jak uczyć swojego dziecka, żeby się nie wstydziło swojej seksualności.
Tak, a z drugiej strony też myślę, że warto pamiętać, że kiedy chrześcijaństwo po edykcie mediolańskim stało się religią jakby uprawnioną, o tak, powszechną, to wówczas było takie pragnienie, czy taki trend nadbudowywania, bo nie mieliśmy rytuałów, tak, była tylko Eucharystia.
Powszechną. Mhm.
Nie było żadnych form, Był kontakt, tak, i był kontakt z Bogiem, to była podstawa.
No, ludzie się po prostu spotykali.
I nagle, kiedy zaczyna się coś nadbudowywać, a nie mamy, kiedy tworzymy jakieś nadbudowy, paradoksalnie może się uwaga przesunąć od tego, co istotne, i przez nadbudowy może zostać zakwestionowane sedno tego, co istotne. I tak się też stało, że nagle nie mamy nic, usiłujemy coś nadbudować, chrześcijaństwo staje się, wchodzi na wysokie C, jak wchodzi na wysokie C, to istnieje przekonanie, że my potrzebujemy zakwestionować człowieczeństwo, zakwestionować zmysły, bo one nie są z wysokiego C, one nie są z tej wykreowanej przez nas przestrzeni, szlachetności i tak dalej. I wówczas rodzi się to zakwestionowanie seksualności także, bo ona jest zagrażająca, bo nie możesz jej kontrolować, nie możesz jej okiełznać, bo człowieczeństwo chcesz okiełznać. Nie chcesz go zobaczyć tak, jak widzi Pan Bóg, ale chcesz go po swojemu jakby kontrolować, czy po swojemu je tak przydusić. Bo skoro Pan Bóg nas wymyślił, to pierwsze pytanie jest do Niego, tak? Panie, no, skoro stworzyłeś nas ludźmi, którzy mają seksualność, to znaczy, że ona jest okej. Czyli jedyny problem, jaki mamy, to kulturowo nie umiemy jej używać. To warto by się, tak jak mówisz, nauczyć.
Amen. Więc pytanie, czy chrześcijaństwo, czy seksualność jest grzechem?
Nie?
Amen. Drodzy widzowie, no po prostu trzeba się zagłębiać w ten temat, czytać, modlić, rozmawiać, a przede wszystkim jakby zdjąć te takie łaty, które przykleiło nam świat, życie, jakieś ogólnie przyjęte myślenie do chrześcijaństwa i zdejmować te łaty, takie łaty i zobaczyć, co tak naprawdę jest w sednie. A w sednie jest relacja z Bogiem.
I warto sobie przeczytać 4. rozdział Ewangelii Jana. Rozmowę Jezusa z Samarytanką. I zobaczyć te granice w słowach Jezusa. Ten szacunek, tę łagodność, a jednocześnie bardzo głębokie spotkanie, gdzie Jezus niczego nie wyciąga, nie obnaża, nie deprecjonuje, spotyka człowieka. I myślę, że warto tego Boga obserwować.
Amen. Dobrze powiedziane. Fajnie, że to dodałaś. Bardzo cenna rzecz. Ciekawe. Ciekawe to wszystko. Ja muszę przeczytać. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień.